Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History trzy. I tak jak już pewnie widzicie, gram Polską. Mianowicie Polską Rzeczpospolitą Ludową. I zaraz się ktoś mnie może zapytać, dlaczego ja nią gram. Gram nią z tego powodu, że w tym filmie postaram się Polską przywrócić, w sensie podbić wszystkie państwa, które niegdyś były pod rządami komuny. Tej oczywiście rosyjskiej komuny, tak, Z S R R-u i wszystkie te tutaj, co były niepodległe jak Polska, ale były zależne. Chciałem po prostu zrobić jakiś taki inny troszkę typ odcinka niż w większości robiłem, ze względu na to, że po prostu tak mi się podobało. A, na razie cudów nie mogę zbudować. No, zapomniałem. Tak więc liczę na to, że ten pomysł się wam spodoba. A ja już śpieszę z budową wszystkiego. Nie mam za dużo do gadania. Tak więc zwiększamy coś i biurokrację. Fajnie. I brak doradcy. No wiadomo, że brak doradcy. Skąd mamy mieć pieniądze na doradców? Wzrost pro-, Widać, że Polska. Badanie, badanie i atak. Co my się będziemy tu? Koszt rekrutacji. U, jeszcze jakaś ta. Zrekrutuj własnych. Kogoś tam i wzmocnij gospodarkę. I zwiększ ekspertyzę doradców. Tak więc ulepszę naszą wspaniałą komunistyczną Polskę. No, no, niestety. Komuna dopadła, ciężkie czasy, tak, wiadomo. Wiadomo o co chodzi, komuna i te sprawy, zapomniałem poprawić relacje, tak więc moi sąsiedzi mnie nie lubią. No, tak wyszło. Yy... I co? Tutaj widzę, mam wrogie te. No trudno, no. Będzie dobrze. Postaram się tutaj w tym filmie, też w tym filmie i oczywiście w innych również, zrobić tyle, ile dam radę, czyli mianowicie jak najwięcej, ponieważ jeszcze mi się będzie szykować w takim wypadku wojna z Rosją i nie tylko z Rosją. <clears throat> No ale zanim będzie wojna z Rosją, to kurde, tyle rzeczy się może stać, że tej Rosji nawet nie będzie. Ach, nie lubię tego.
A, jakby się ktoś pytał, czego zaczynałem bez dziedzictwa cywilizacji. Ogólnie to nie wiedziałem, że do zmiany y, tych rządu, w sensie rodzaju rządu, nie? Z republiki, kurde, parlamentarna to była chyba. Y, z republiki parlamentarnej, żeby zmienić się na komunę, muszę wywalić dwieście pięćdziesiąt pu- punktów dyplomatycznych, więc y, nie mam dyplomacji. W sensie nie miałem, już mam. I ulepszamy wszystko, co tutaj na radę. Zniewaga od Niemców, kocham Niemców, oczywiście, moi ulubieni przyjaciele, no. Nie lubię ich. Dobra, mam przynajmniej tego. A tylko mnie spróbujcie zaatakować, wy darmozjady jedne. Nie no, sojusz z Ukrainą już mają. Nie lubię was. Nie lubię was. Niemcy nie mają z nikim sojusz. Ale ja mam z nimi te. Przecież to <laughs> jeszcze rząd mi odejmuje. Jak komunizm to ma sześć państw na krzyż na tym świecie. Mianowicie na przykład Chiny. Tylko że Chiny pewnie... Sko no, z Koreą Północną, no może być. Co by tu, z kim by tu wziąć sojusz w takim wypadku? Nikt już nie jest... Nikt już nie chce ze mną rozmawiać. Nie, nie wiem, czego Rosja ma sojusz z Naddniestrzem. Mogliby ze mną grać. Opłaciło by im się. Nie chcę z nimi rozmawiać. Ten ich... Nie wiem, kto tam jest. Prezydent, premier, ktokolwiek tam u nich nie... No, no premier. Premier u nich rządzi raczej. W sensie ten naczelny... Minister? Nie pamiętam. Nie no, jeszcze minus dwadzieścia sześć, przecież ja nie będę brać kredytu, żeby mieć sojusz z Niemcami. No, aż tak nisko nie upadłem. Ja chcę z nimi po prostu mieć sojusz. Jeszcze minus jedenaście. Wy jesteście niesamowici. Zniewaga od Niemców, no nienawidzę was. Więcej pieniędzy ode mnie chcą wydusić, mówię wam. Tylko spróbuj ty, wredna. Kurde. Świnio. A, nie stać mnie. Jest sojusz, tak. Tak jest. Jest dobrze. Rozpoczynamy ambitne reformy. U, jeszcze jakiś ten. Yy, gdzie to jest? Zawrzyj sojusz, no. Dziękuję, gratuluję mi. O, jeszcze pieniądze od Francuzów, kocham was. A, widzę, Ukraina już, już... Już się pozbyła sojusznika.
A jak to jest? Oni mają pakt obronny z Rosją i przy okazji rozejm z nimi. <laughs> Co? Czyli rozumiem, że ich zaatakowali, mając pakt obronny. Co za miłe państwo. No i oczywiście muszę jeszcze raz budować kopalnię, ponieważ Niemcy mnie okradli. Czy oni muszą się ze wszystkimi bić? Kurde, Niemcy! dwa tysiące dwudziesty dziewiąty jest, zlitujcie się. Nad tymi biednymi krajami. Ty. German. Nie no, jak oni już karcują siedemdziesięcioma dziewięcioma jednostkami, halo. Przeginają troszkę. Wzmocnienie badań. Uuu, inwestycja. Może być przyrost naturalny, to akurat może się przydać. I jeszcze oczywiście badania. E, nie, to mi się kliknęło. Wzmocnij badania. A dziękuję bardzo. Jeszcze coś? No nie. Jestem top dziewięć. Za Niemcami oczywiście, wiadomo. Czego jestem tak... Czego ja mam takie złe relacje z Rosją? I Austria. Austrio-Słowacja, nie Czechosłowacja, Austrio-Słowacja. Zapamiętać. To bardzo ważna rzecz na pewno. Tworzymy nową armię. Czego ja tak mało zarabiam? Przecież mój budżet... Mój budżet nie budżetuje, przysięgam. Ah, wspaniały dzień, tak, pięknie jest. Jezu, już myślałem, że wojna, weź mnie tak nie strasz, gro. Wybieramy tą oto prowincję osiemnaście jednostek. Kurde, cała moja fortuna poszła. Czego ta Rosja ma ze mną? Co jest? Chwila, moment. Co? Aha, Rosja wypo... Rosja wypowiedziała trzy wojny? Ty, oni są nienormalni. Nie no, nudzi wam się, chłopaki?
Dobra, P R L. Wbijamy się w Litwę, tak? Były Związek Radziecki, witam. Wprowadzamy komunę. Dzień dobry. Bierzemy tutaj Kłajpedę. Piękne Bałtyckie Morze będzie litewskie. Już polskie oczywiście, tak, już, już polskie. Nie, no już, wojna z Czechami, jasne, dobrze, że ich nie potrzebuję, uff. A Rosjanie są walnięci. Nie obrażając oczywiście Rosjan, w tej grze tylko. W sensie ten, ja ten, nie żeby coś, że popieram jakieś tam rzeczy, nie? Żeby nie było, czy cokolwiek innego, nie? Nie, nie zrozumcie mnie źle, tylko do, do ludzi nic nie mam, tak? Że co? Ty, ile tu jest rzeczy? Międzymorze. Yy, Bałtyk, Rzeczpospolita Obojga Narodów. Tak mało prowincji, raptem dwieście dziewięćdziesiąt. Czym jest Rzeczpospolita Pierogowa i dlaczego... To bardziej serduszko przypomina, a nie pieróg. Co kto lubi. Powiem wam tak, będzie ciężko tutaj uformować, więc ja sobie pozbieram pieniądze, ponieważ potrzebuję troszkę budżetu, bo mi się tu nie spina. I poprawię relacje. I oczywiście ulepszę ekonomię, ponieważ, ponieważ tak mi się podoba. No i czego mam z nimi minus dwadzieścia siedem? Ja nie wiem, oni są jacyś dziwni. Cud. O, cud brzmi bardzo przyjemnie. Co mi tu, co, co mi tu jest potrzebne? Kurde, bo tutaj będzie ciężko, bo ja nie pamiętam dokładnie, które państwa były pod panowaniem Związku Radzieckiego, nie licząc Ukrainy i tych takich... Finlandia na pewno nie była. Tylko kurde, właśnie kwestia jest tego, które były, a nie które nie były. Ponieważ ja, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Bo mi nie chodzi tylko o sam Związek Radziecki, nie? Mi chodzi o wszystkie te kraje, które były pod panowaniem komunizmu. Rumunia bodajże była jeszcze. Węgrzy? Nie jestem pewien. Pozwólcie, że ja sobie sprawdzę strefę wpływów, bo jest bardzo, kurde, cienko u mnie z pamięcią tego akurat. Więc niech mi się pieniądze zbierają.
Z, I przepraszam ogólnie, nie? Bo tego, tego nie wiem akurat. Tak, już, już mam. Dobrze. Jest to... A, o kurde, zapomniałem. Jeszcze Niemców będę musiał, bez kitu. Jeszcze Niemców przecież muszę. Przecież N R D było, no tak. Zapomniałem. Zapomniałem o tym. Nie wiem dlaczego. No dobra. No to co, Le- lecimy się chyba... Nie, za Austriaków się nie wezmę, oj nie. Ja dziękuję, ja żadnych wyroków śmierci nie potrzebuję. Chociaż czekajcie, Niemców mam, to co ja gadam o jakichś wyrokach śmierci? Wiadomo, że lecimy. Wykorzystam Niemców. Z Zakopanego w nich wlecimy. Będzie dobrze. Zamek Wawel. Jest moc. Poszerzanie frontu bitewnego. I badania. Dziedzictwo. Brzmi dobrze. I co tu jeszcze jest? No nic. Co mnie tu kłamiesz go? Akademia Wojskowa dla Generałów. O, to brzmi... To brzmi bardzo dobrze. A, a jakby ktoś nie wiedział, jak ktoś gra w Age'a, jak się zmienia? Hmm. Aha, poprawia się, dobra. Jakby ktoś nie wiedział, jak się zmienia, zmienia się tutaj w rządzie, klikacie tutaj i macie wszystkie ustroje. Swoją drogą jest jakiś Daimo. Możemy na rebeliantów się przerobić? A, widzę, że same bonusy. Daimo, jakiś bardzo dziwna. Narodowy socjalizm. Tutaj są jeszcze te takie teokracje. Oj, tutaj są bardzo różne. Dobra. Tutaj są strasznie różne ustroje, nie wiedziałem, że aż tyle. No oczywiście faszyzm jest, nie? Te takie, no takie bardzo kojarzone z takim pewnym krajem, z którym swoją drogą mam sojusz, tak? Wiadomo. Tutaj wbijamy się w Austriaków, oj. <clears throat> Niemcy. <clears throat> Help. Help Niemcy. Help me. Please. Chłopaki. Nie! Nie gońcie mnie. Dobra, Austriacy musieli swoją armię wysłać. Dobra. Podbijamy frajerów. Jest. Dobrze. Teraz patrzymy, jak wygląda Słowacja, bo mi tylko Słowacja jest potrzebna. No i Czechy, ale Czechy są w takim pewnym kraju.
A, w sumie do Bratysławy, co ja gadam. Yy, wiadomo, że tak. I reparacje. Nie no, zmianę rządu mnie nie stać, kurde. Szkoda, bym zmienił im rząd. Śmiesznie by było. <laughs> W sensie komuna, tak? Komunistycznie by troszkę było. Oj. Nie, nie, nie. Zapomniałem o niezwykłym talencie. No kurde. I o jest. Ale mnie te przyszłe komunistyczne państwa nie lubią. Oj, oj, oj. A Słowenia to ma delikatne problemy. Ha. No dobra. <laughs> Ja im nie przeszkadzam, nie? Ale mnie Szwedzi nie lubią. Finlandczycy, o co im chodzi? Tak więc przydałoby się podbić jeszcze Węgrów. Ponieważ potrzebuję Węgrów. I oczywiście do tego przewspaniałego czynu wykorzystam moich ulubionych przyjaciół. O tych mianowicie panów. Z Pascalem Hitzigiem. Tutaj widzę już niestety przestarzały nasz prezydent. O, już jest inny. No nikt nie każe temu. Zresztą to jest jednak inny rok, bo to jest chyba dwudziesty czwarty. No to dwudziesty czwarty to wiadomo. Zawsze może być y, prezydent, pre, y, przywódca Niemiec, y, tak jak w Age'u dwójce Angela Merkel. No troszkę już nim nie jest, nie? Ale kogo to interesuje? To nie jest ważne. Tak więc wydaje mi się, że jeszcze Węgrów podbiję sobie z moimi ulubionymi pomocnikami. Oj, ty, dużo was. To ja chyba Węgrów nie podbiję. Czy podbiję? No tak... Tak kurde średnio chyba. No tak średnio. Mogę Estonię pójść podbić. No ale mają pakt obronny, kurde, z Finlandią. Po co wam ten pakt obronny, ludzie? Finlandia, oddaj mi swojego sojusznika. Potrzebuję go bardziej niż ty.
Aha. Jesteśmy największym producentem owoców. Poprawienie relacji z Rosją. Ja z wami poprawiam relacje, ja nie wiem, wy jesteście jacyś... No dobra, no poprawiajcie ze mną relacje, nie? Ale ja już z wami relacje poprawiam, jakby ja nie wiem, oni opóźnieni są. Dobra, podbijamy Estonię i liczymy na to, że nie dostanę w pierdzielu. A, już, już przyszli mi pomóc, to już nie dostanę. Ha. Mogę zawsze liczyć na to, że ktoś nakopie yy, tej Rosji i uwolni Łotwę. To by mi bardzo pomogło. Niesamowicie bardzo. Nie no, to mi wywal, ja tego akurat nie potrzebuję, to mi nijak nie pomaga. Dobra, ulepszamy oczywiście naszą ukochaną ekonomię. Z Ukrainą nie będę relacji poprawiać. I tak zaraz je zwalę po całości, więc... No i co? Wydaje mi się, że jak na ten film to już na tyle będzie. Troszkę się rozrosła ta nasza Polska. Mamy już chyba całe... W sensie nie, Tatry... Nie wiem. No góry nam się rozrosły, tak jest dobrze. Zakopane tutaj pięknie jest otoczone już. Tak więc co? Jeszcze raz dziękuję wam. W naszej przewspaniałej Polsce żyje czterdzieści sześć milionów ludzi. I co? Z mojej strony to tyle. Miłego wieczoru wam życzę. No i pa pa.